Siemano Zumba fani, dzień w kolonii numer, a kto by to liczył? Wczoraj nas pogoda nie rozpieszczała, nie byliśmy pierwszy raz nad morzem, ale zawsze na takie sytuacje mamy przynajmniej 15 asów w rękawie i już pewnie we vlogu widzieliście, co robiliśmy, a tymczasem dzisiaj mamy zaplanowany park linowy, a ja idę budzić dzieci. Come on. Ha! Siema parówy!
A dlaczego pan nagrywał w łazience?
Ja?
Tak.
Nie. Nie ma spania, wstajemy. Raz, dwa, raz, dwa, parówki leniwe.
Mam nadzieję, że dzisiaj pójdziemy nad morze, bo pogoda nas nie rozpieszcza.
Gdzie jest pani Ania?
Co się dzieje? Kto?
Pani Ania.
Nie znam. Cześć parówki, śpicie?
Nie.
Jak humory?
Źle.
Źle?
Dobrze, wie pan.
Czemu źle?
Bo jest zimno na dworze.
Jak się czujemy z rana?
Bardzo dobrze i bardzo głodnie.
A co byś chciała zjeść dzisiaj dobrego?
Kanapkę z porzeczką, w sensie dżemem porzeczkowym.
Smacznego! To je parówki, poczekaj. Co to za parówka? A, no tak.
Dobre są.
Witamy Was w kolejnym dniu. Już nikt nie pamięta, który to. Dziś w planach mamy park linowy, zumbę i może morze.
Dzień dobry! Przed pójściem na park linowy musimy jeszcze ozdobić nasze piękne maski, które robiliśmy w trzecim dniu.
Dziwnie się czuję.
O, hello kamera. Jak było? Teraz będę kupować cały czas syryjskie, bo dżungarskie nie wiem. Był pod klatką mojego chomika i zaczął w nią drapać.
A mi się włosy wplątały w tę rolkę.
Dlatego macie super kitki i warkocze, żeby nie doszło do takich sytuacji.
Proszę pana, a wie pan, że kot chomika czuje przez 6 ścian?
Jak to obliczyłaś?
Koleżanka mi powiedziała, a ona ma kota, a ja chomika.
A pan ma...
A przez 7?
Chyba nie.
Aha.
Pana, pan ma zwierzę?
Nie mam.
A miał pan kiedyś?
Chomika, ale niestety zjadł za dużo marchewki.
Pan mu dał za dużo marchewki.
No ale to wynikało z mojego dobrego serca, a on nie pomyślał i zjadł wszystko naraz.
Proszę pana, mój tata też pan nie Proszę pana, mój też tata miał chomika, jak był mały.
A ja mam świnkę morską. Nie,
I co się stało z nim?
No i zdechł, albo uciekł.
Ojej. Dlaczego dzieci mają zawsze milion opowieści na temat zwierząt?
Bo dzieci mają właśnie tych zwierząt najwięcej.
Glow!
Wchodzisz?
Ja pilnuję rzeczy.
Zobaczcie, macie trasy niskie, pomarańczowa lub różowa.
Każdy wie, że to czerwony kolor jest, tak? Drugi trzeba wpiąć przeciwnie do pierwszego, tak.
Czemu nas filmuje?
Ja też tu jestem, cześć.
Bo wyglądacie jak gwiazdy Hollywood.
Ta, już panu wierzę.
Cameron Diaz i Angelina Jolie.
Bójda. To bójda na resorach.
No.
Ja idę na zieloną.
Tak, tu się złap i schodzimy.
Pani Karolino, mogę iść?
No wiedziałam.
Nie boisz się?
A kto na żółto? Ja idę mój trzeci raz w parku linowym. Lubię się bawić w deszczu, ale no, nie lubię jak są pioruny.
Fajna pogoda?
Nie.
A i zaraz lecimy!
Siema. Hello.
Co wy robicie?
Nagrywamy. Nagrywamy.
Vlogujemy.
Dzisiaj od rana panuje bardzo duży entuzjazm, ponieważ dzieci dostały trochę dłużej telefony. Poprowadziliśmy szybkie warsztaty vlogowe i dzieci miały napisać scenariusz, zaplanować swój własny film, biegając telefonami, co jest dla nich większą atrakcją niż morze, i nagrywając swoje filmy, które później będą samemu montować. Chodźcie, pokażę wam.
Panie Tomku, co pan nagrywa? Proszę mi tu wyłączyć, bo ja zaraz pana nagram. I start! Proszę!
No trudno, tu mnie dziewczyny pobiły, prawie dostałem z misia w oko. Dajmy im trochę intymności, zobaczmy, jak inni nagrywają.
Teraz niech jedna idzie do... Ale pani nam w ogóle nie pomaga!
Nagrywamy, my tylko udajemy policjantów.
Wprowadzamy się. Do widzenia!
Także mamy trochę mniej dzieci w końcu, fajnie.
Panie Tomku! Zbierać nam to! Proszę pana!
Myślę, co będę robić na plaży. Będę się kąpać i będą mnie chlapać.
Tak, będziemy cię chlapać.
Ja chcę być matką! Powiedziałam pierwsze. Wygraliśmy i jest fajnie.
Pogoda dopisuje, proszę Państwa, wracamy właśnie z nadmorza i popełniamy grzech, bo za 10 minut jest kolacja, a my co robimy?
Jemy lody! Jemy!
Bardzo dobre.
Lody są dobre.
Jem loda, stracciatella, wanilia, jedna działka, jedna gałka 6 zł.
Siema Zumba fani, lecimy dzisiaj z dyskoteką neonową i co? Właśnie was zapraszam na salę gimnastyczną, gdzie się to wszystko odbywa. Uważajcie, bo będzie ogień. 3, 2, 1.
Uwaga, wiecie, że jesteśmy wszyscy jedną grupą piąteczki.